Wraz z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zobligowani jesteśmy przepisami do segregacji tak zwanych śmieci biodegradowalnych. No i okej, wyrzucamy obierki po warzywach oraz resztki jedzenia do brązowego pojemnika. Zamykamy klapę i odchodzimy z wolna, rozkoszując się radością, że już wkrótce z tych resztek powstanie... No właśnie, co powstanie z czerstwego pieczywa, skórek od banana czy odkrytej w plecaku zdecydowanie zbyt późno kanapce? Po co tak w ogóle zaczęliśmy oddzielać te śmieci od innych, zamiast wrzucać wszystko do zmieszanych? Zacznijmy ten brudny temat od tego, że wielu z nas wyrzuca do śmietnika bio jedynie podstawowe resztki, takie jak obierki po ziemniakach czy zepsute jedzenie, ale żarłoczność brązowego kubła na śmieci bio jest dalece większa. Zupełnie na miejscu byłoby wrzucać do niego także fusy po kawie i herbacie, zwiędłe kwiaty, skorupki jajek, a nawet niezaimpregnowane drewno czy trociny. To wszystko nadaje się do przetworzenia. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że do śmietnika bio można wrzucać także łupiny orzechów czy resztki roślin doniczkowych. Byle bez ziemi. Tak jak Jan, on też był bez ziemi. Wyobraźmy sobie, że to wszystko może stać się paliwem dla miejskich autobusów lub ogrzewać domy. Brzmi jak koncept z książek Lema, a tymczasem to się już dzieje. Sztokholm od lat zasila flotę transportu publicznego biogazem wytwarzanym z odpadów organicznych. Ale to jeszcze nic. W Anglii po ulicach Bristolu jeździ słynny biobus napędzany biogazem z ludzkich odchodów. Tak jest. Jak widać, na wszystkim da się zarobić i w Bristolu pojęcie kupa złota ma zupełnie inny wymiar. Okej, brzmi to fajnie, ale paliwo do autobusu wytwarzane ze starego ogóra to wciąż rzadka sprawa. Częstszym kierunkiem dla bioodpadów jest biokompostownia, gdzie zamieniają się w naturalny nawóz, który potem wraca do gleby i poprawia jej jakość. A moc takich biokompostowni działa na wyobraźnię. Na przykład biokompostownia w Poznaniu w trakcie jednej tylko doby jest w stanie przetworzyć osiemdziesiąt cztery tony biośmieci. To tyle, ile waży szesnaście słoni afrykańskich, a trzeba wiedzieć, że słonie afrykańskie to największe słonie wśród słoni. Bioodpady trafiają też do biogazowni, gdzie ulegają fermentacji beztlenowej, wytwarzając biogaz, ekologiczne paliwo wytwarzane do produkcji energii elektrycznej i cieplnej. Ale, ale.
Jak ze spleśniałej buły ma powstać czysta energia? To ciekawie postawione pytanie. Zbiorniki w biogazowniach, nazywane fermentorami, działają jak takie wielkie żołądki. W tych zbiornikach przy całkowitym braku tlenu zaczynają działać bakterie, które zjadają odpady, rozkładając je na prostsze substancje. Słowem, odpadki, będąc nieustannie mieszane, powolutku sobie gniją. To przypomina trochę trawienie jedzenia w naszym układzie pokarmowym. Bakterie rozkładają materię organiczną i wydzielają przy tym biogaz bogaty w metan. Segregacja bioodpadów wydaje się prosta. Wyrzucamy resztki jedzenia i gotowe, prawda? No właśnie, nie dla wszystkich. Jakie są najczęstsze błędy? Przede wszystkim jednorazowe foliówki. O, na każdym osiedlu znajdzie się jakiś delikwent, który fusy po kawie wyrzuci w worku foliowym. Tymczasem ten nawet jeśli jest biodegradowalny, to jednak rozłożenie się zajmie mu trochę czasu. Dużo więcej niż zawartości, którą sobie przechowuje. Poza tym nie powinniśmy wrzucać kości. Że te nie rozkładają się zbyt szybko, wiedzą dobrze choćby paleontolodzy poszukujący tego, co pozostało po dinozaurach. Co prawda w niektórych biogazowniach są instalacje, które sobie z kośćmi poradzą, lecz generalnie jest to jeszcze rzadkością. Ambaras jest jeszcze z jajkiem, bo jego skorupka jest pożądanym składnikiem, ale już żółtko i białko, jeśli już musi, to powinno trafić do zbiornika ze zmieszanymi. A tak w ogóle to dlaczego resztki po marchewce mogą trafić do bioodpadów, a kawałek kurczaka już nie? W końcu jedno i drugie się rozkłada, prawda? No właśnie, nie tak samo. Odpady roślinne kompostują się w sposób kontrolowany, zamieniając się w wartościowy nawóz. A mięso, zamiast się rozkładać, po prostu gnije. Biokompostownie w dużej mierze nie są jeszcze przystosowane do ich przetwarzania, co zaburza cały cykl i utrudnia otrzymanie kompostu. Przetwarzanie bioodpadów to nie tylko kwestia kuchennych resztek, coraz częściej rozważa się zastosowanie podobnych metod na zupełnie innym poziomie. W U S A rośnie zainteresowanie pochówkiem w formie kompostowania ludzkich ciał. Naprawdę. Podczas gdy po tradycyjnym pochówku ciało w trumnie rozkłada się długimi latami, tak w tej metodzie człowiek w proch się obróci najpóźniej po dwóch miesiącach. Dzieje się tak dlatego, że ciało przechowywane jest w specjalnych komorach w temperaturze pięćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni Celsjusza, gdzie towarzyszące mikroorganizmy robią swoje, diametralnie przyspieszając proces. Metoda zyskuje w oczach osób, dla których ekologia jest ważna nawet po śmierci. Szczególnie gdy spojrzy się na liczby, bo te mówią, że jedna tylko kremacja uwalnia do atmosfery średnio aż dwieście czterdzieści kilogramów dwutlenku węgla. Nie we wszystkich amerykańskich stanach jest jednak taka możliwość, więc osoba zainteresowana pochówkiem, zanim wybierze się w ostatnią podróż, powinna wpierw wybrać się w przedostatnią podróż do jednego ze stanów, gdzie takie prawo obowiązuje, czyli na przykład do stanu Waszyngton, Oregon czy Kalifornia. Dziś właściwa segregacja odpadów jest kłopotliwa. Różne gminy mają różne przepisy, co można wyrzucać w Olsztynie, tego nie można w Prudniku. Edukacja ekologiczna kuleje, więc trudno się dziwić, że ludzie jeszcze się mylą. Nauka gna jednak do przodu, wymyśla coraz to nowsze zastosowania dla bioodpadów i kto wie, to co dziś jest jeszcze problemem, kiedyś może stać się rozwiązaniem. Są już eksperymenty, w których z bioodpadów wytwarza się materiały budowlane, a nawet tekstylia. Możemy się śmiać, ale kto wie, może za kilka dekad bioodpady nie będą problemem do rozwiązania, ale kluczowym surowcem, który zasili miasta, ogrzeje domy i pozwoli produkować ubrania z obierek po ziemniakach. Czyli ubierzemy się w to, czego nie zjemy. I to tyle na dziś. Wielkie dzięki, że dotarliście do samego końca. No i co? No i oczywiście przyjemności.